To był już siódmy międzynarodowy plener w Olkuszu pod hasłem Srebrne Miasto. Muszę powiedzieć, że przez 2-3 lata nie uczestniczyłem w tym plenerze, chociaż w tych wcześniejszych brałem udział i malowałem obrazy. I muszę powiedzieć, że impreza się coraz bardziej rozrasta, ale w tym sensie, że nabiera charakteru międzynarodowego. Zaczynają przyjeżdżać artyści ze Słowenii, z Czech, z Francji, z Rumunii, z Ukrainy, no oczywiście Polacy z różnych ośrodków i z różnych miast Polski. I to się staje impreza, wydaje mi się, dla Olkusza znacząca. Ta wymiana kulturowa, czy wymiana pomiędzy artystami, którzy pochodzą z innych krajów, reprezentują odmienne kultury, tradycje, jest bardzo ważna zarówno w trakcie spotkań, które się odbywają podczas pleneru, jak i później jako rezultat prezentacji. Dzisiaj uczestniczymy w wernisażu poplenerowej wystawy, no i wymieszały się te prace, te obrazy między sobą i teraz mówimy w takim międzynarodowym języku. No, malarstwo jest językiem uniwersalnym oczywiście i tu trudno od razu dociec, kto jest Francuzem, kto Polakiem, a kto Słoweńcem. Po prostu ten uniwersalizm sztuki polega na tym, że bardzo szybko te formy ekspresji przenikają do innych nacji. Artyści podróżują, artyści w tej chwili bardzo szybko dowiadują się, co się dzieje na przeciwległym krańcach ziemi. W związku z tym ta sztuka się tak bardzo nie różni od siebie, natomiast jednak pewne doświadczenia, mentalność i konstrukcja emocjonalna ludzi jest inna, inne widzenie spraw i to jest bardzo dobre i bardzo dobrze wróży tej imprezie. Myślę, że w przyszłym roku 8. międzynarodowy plener Srebrne Miasto odbędzie się i organizatorzy, i tu mam na myśli artystę, malarza i grafika Stanisława Stacha, pomyśli, jak dobrać artystów, jak skomponować personalnie plener i jakie rezultaty później artystyczne wynikną z tego. No przy okazji miasto Olkusz ma wspaniałą promocję poza <laughs> granice swojego miasta oczywiście, a w tej chwili ma promocję międzynarodową. My wyjeżdżamy z Olkusza i opowiadamy o Olkuszu, mówimy, co się tu działo, jak piękny jest region i okolice Olkusza, okolice Jury Krakowsko-Częstochowskiej. I wydaje mi się, że to wszystko razem jest pozytywnym zjawiskiem i przyczynia się do wymiany wartości artystycznych.